Cztery platformy mam obecnie odpalone.
Co kurwa, Play wyrabia? <laughs> O, Play wyrabia?
Co? Nie mam internetu od Playa.
Najlepsze. Oho, a tak kurwa, a mówi każdemu, weź, wciskasz kit, a sam nie promujesz tego sam, żebyśmy brali z ciebie przykład, kuźwa.
O, a tak wciska, kurwa.
Bo ja nie mogę mieć. Tutaj po prostu nie ma u mnie.
Czemu? No to zmusi, <laughs> żeby było.
Że się zwolnisz, jak nie będzie.
Let me out, let me out.
Te, majster przyjdzie popatrzeć.
Ten co ma konwulsję. Czemu Szarko biegnie do przodu?
No.
<laughs> W łóżko.
Tylko pytanie, czy to działa? Czy ja jestem obecnie na żywo?
Nie.
Nie? Skąd wiesz?
Brudny bandaż, muszę mu ogarnąć sobie łapę.
Ja pierdolę, jaka ta gra jest zjebana momentami.
Coś odjebał.
Przez okno przyszedłem. Na szczęście sobie nic nie zrobiłem.
Medyka jemu macie. O, już nie mam tego zadrapania, szybko poszło.
Tak, jest ugryzienie.
Nic nie ma. Chodź sprawdzić mi kurwa kutas, zobaczysz.
Możesz kurwa mać, no.
<laughs>
To ręka czy kutas? Plączesz się w zeznaniach.
Wow!
Nie wiem, zobaczymy. Sprawdźcie, to się dowiecie.
Ej, jedziemy na jakiegoś tripa?
Ja stolarstwo ogarniam.
To znaczy?
No wbijam, muszę wbić 10. level. Znaczy 7.
A kto wyjeżdżał właśnie?
To znaczy nie spierdalaj. Kto?
Jadę rozmontowywać ławki w kościele.
<laughs>
200 parę expa za ławkę.
Wielki katolik, chrześcijanin, kurwa. <laughs> No idę rozjebać to. Nara.
Ona znowu.
Joink. Dobra, i która to jest? 23 prawie. Za 20?
Idę trochę kądzia poosłaniać i
Ja właśnie chyba kończę na dzisiaj projekta.
zaraz będę kończył, bo jednak kurwa od piątej jestem na nogach, więc tak.
Najlepiej.
Delikatnie rzecz ujmując, jestem trochę zmęczony.
Taki człowiek jako...
Dobra, jak coś, ja kończę na dzisiaj z Zomboidą.
Nie. Mhm.
Kurwa ten stol, co ja jeszcze przyjechał.
Co ja...
Kingdom Come. Nie wiem, czy będę odpalał już.
Co nie wiesz?
Nie wiem, czy będę odpalał Kingdom Come, czy nie będę odpalał w sumie. Nie wiem, czy mi się chce dzisiaj już coś grać. Czy sobie coś po prostu by nie włączę i wywalone.
Ja tu chcę chwilę tylko poosłaniam kądzia, bo tu zedów od cholery.
A gdzie ty, Kądziu, jesteś?
W kościele.
Odrzutowiec. Co on tylko robi hałas? Przelatuje tako?
Tak, on tylko ruchy hord robi. Dobra, szóste stolarstwo. Trzeba znowu czytać.
Dobra, jadę z tobą. No, czemu nie mogę wsiąść?
Hmm.
O, ta zielona ciężarówka taka. Skąd się wzięła?
No ja przywiozłem, bo ma kluczyk i jest w całkiem dobrym stanie.
Wiecie, czy nie, że skąd jest, tylko jak jechałem, to mi się nie zrenderowała, więc generalnie chciałem tam zaparkować.
<laughs> Dobra, ja na razie też z Zomboida. Jeszcze chwilę sobie posiedzę na Discordzie, ale też z Zomboida już schodzę.
Kurwa! To chuja!
Gdzie?
Co tu?
I za ile?
Siedzi trup na... Siedzi, leży trup na środku, kurwa, i się nawdychałem, bo maskę zdjąłem. Sprzątajcie trupy w środku.
To nie ja.
Kulka w łeb i od razu, kurwa, na śmietnik. Także prawdopodobnie już mogłem zachorować. Znając moje szczęście.
A masz antidotum?
Ten ma. Master jedno znalazł.
Nie. Tobie jestem w stanie oddać.
Hehe.
Hmm.
Zmniejszyłeś chyba ta ilość.
No przecież jak master znalazł, to powiedziałem, no udało ci się, 10% ustawiłem.
<laughs>
Nie łapiesz takiej ilości takich faktów, kurwa, które ci były powiedziane.
No bo jeżeli mówisz to do kogoś, to ja nie zawsze zwracam na to uwagę, stary.
Mówiłem tylko ja i tylko ja w tamtej chwili.
No tak, ale jeżeli nie tyczyło to mnie, to nie zawsze zwrócę na to uwagę. Kumasz.
Ja jeszcze już pomijając tę sytuację, to jeszcze wcześniej mówiłem, że zmniejszałem dropa.
No i prawidłowo.
Żeby było za dużo tego.
Prawidłowo. Gdzie masz książki na elektrykę?
Gdziekolwiek. Nie mam. Nie wiem. Poszukaj. Jest tylko jedna na pierwszy level.
Pytam, bo czytałeś.
No jedynkę.
No i chciałbym jedynkę.
No i gdzieś jest.
O kurwa.
Taki on jest.
To jest burdel. Wszystko jest wszędzie. Tu w szatni są.
Szukam, szukam. Ty, Aiming 5.6.
W prawej części.
To do przeczytania.
Znowu jestem na 10 minut wyłączony.
A jak się nazywa elektryka?
Co?
I tested the drift in NFS Most Wanted, and this is what I found out. First, it's best to use a gamepad, otherwise you won't be able to turn the car smoothly. Secondly, it is the adjustment of the machine, which will open when tuning the body and performance-enhancing parts. The approximate is now on the screen. We can't regulate our final car in the game, but there is one thing. In the game, you can change the gearbox manually. Found out that it's easier to send the car skidding in first gear. For example, to make a turn in a slip, I accelerated in third gear and dropped sharply into first gear. You can't drift on a BMW, because when you try to lower the gear in a turn, the car tends to straighten up. I tested
Bez czego nie wolno wchodzić na strefę stazy. Staza jest to opaska uciskowa, którą zakładamy sobie na przykład na rękę bądź na nogę. W momencie, kiedy nie daj Boże byśmy się uderzyli, pozwala ona na odcięcie dopływu krwi, przez co nie wykrwawimy się, a trafiając w tętnicę wystarczy na to około 40 sekund do minuty. Staza powinna być zawsze umieszczona w miejscu, w którym jesteśmy w stanie ją dobyć w dowolnej pozycji w przeciągu chyba 3 sekund. Tak jak ja swoją stazę noszę tutaj przy pasku, żeby w każdej chwili móc prawą bądź lewą ręką jej dobyć. Dlaczego jest to tak ważne? Dlatego, że jeśli tak jak ja tutaj jestem sam na ulicy i nie daj Boże coś bym sobie zrobił, to nie ma kto mi pomóc. Na pewno nie w czasie, który jest potrzebny, żebym przeżył. Muszę pomóc sobie sam i liczyć na to, że na przykład obsługa zauważy, że coś jest nie tak, bo leżę na ziemi i ewentualnie zdąży wyciągnąć telefon karetkę. W takiej sytuacji każdy
Kto tam ma to? To Kądziu?
Mhm.
Ej, master?
Mhm.
Chcesz bandoler na amunicję śrutową?
Mogę chcieć.
A gdzie jesteś?
Mnie już nie ma.
Okej. To będę miał na sobie.
Wykonać dwie rzeczy zazwyczaj lecisz bombowcem B-17 najmocniejszy na wysokości 6 km, a tam temperatura sięga minus 3. Był kolejnym wyzwaniem. Przy takiej prędkości wyskakując z lotniska to coś siwo wiatr mogła zerwać gąbę, zerwać ubranie. Jeżeli skakałem z dużej wysokości, hipotermii i nie dotlenienia za wcześniej lot poleciał na śnieg, narażając się bądź ja.
No zmieniłem już, ja dzisiaj tylko w tej. Dopiero zauważyłeś? Od samego rana, od kiedy dzisiaj się odpaliłem, to w tej jestem. Ja ciebie też, Paulinka, dziękuję. <clears throat> Nie wydawaj kasy na te róże. Ale dziękuję. Okej. A jeszcze odpaliłem też na YouTube. Jestem na wszystkich czterech platformach obecnie.
W zgięciu kolan i do nogawki. Liczne kieszenie cargo, a także miejsce na czekoladki, wyjątkowe ochraniacze kolan. Istotne są też takie elementy jak podwójne śrubki, tutaj ta jeszcze bardzo szeroka, wzmocniona, dodatkowe wzmocnienia.
Jak to zaśmiecasz, Mati? Wartościowy content. Dobra, ja też z gry wychodzę.
Jo?
No.
No w ogóle jo?
A dzień dobry, miło poznać. A co, mam zostać?
Nie no, no. Pytam tylko.
A będziesz miał, Mati, różne.
Bo ja czytam po prostu książkę, dlatego nic nie robię.
W sensie ja szukałem tej książki od elektryki.
To mówiłem. Ten szat.
No w niebieskich.
No. No to są dwie takie szatnie.
A.
Jest ta jakby wyżej i ta niżej. To jeszcze przy niej.
Nie, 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 nie Mati. Nic z tych rzeczy.
No, udało ci się.
Co mi się udało?
A nie, myślałem. Szedłeś już. No i blisko. Nie tam. Jak wyjdziesz z tego pomieszczenia i będziesz się patrzył w lewo, to jest po prawej stronie twojej postaci za ścianą jest ten.
A. Jak schowane.
Kurwa, wy sobie nie radzicie w jednym budynku się odnaleźć, nie? To dopiero w mieście.
Ej, wypraszam sobie, mnie w to nie mieszaj.
Co się schował?
Mówiłeś coś, ale wstałem od kompa.
Mówiłem, że się schowałeś.
Mówiłem, mnie w to nie mieszaj.
Nie, Sh4rkuss coś mówił.
Że się schowałeś.
Ile stolarstwa jest? Brakuje trójki. Nie wiem. Brakuje czwórki, szóstki. Chyba ósemki. Może wbiję jeden level. Kurwa.
Chyba doczytam to.
Będę kończył granie, będę kończył streama i sobie poustawiam pewne rzeczy jeszcze. Tak do północy pewnie.
Coś ogląda streama?
<clears throat> No co chwilę ktoś wchodzi.
A ile masz w tej chwili?
Na TikToku to się wcale nie dziwię.
No, na TikToku streamuję.
Na TikToku, Twitchu, Kicku i YouTubie.
Fucking hell.
Ale głównie to Kick. Tam chcę zbierać obserwujących i tam transferuję ludzi. Na każdej innej platformie mam odnośnik i spamowanie linkiem do Kika.
Ha.
Bo na Kicku najszybciej, w sensie najwięcej można zarobić, jak już masz jakąś tam widownię. No, jestem w połowie książki.
Mm.
A i tak mam większy przyrost obserwujących, niż się spodziewałem. A ty, Jankas, nie chciałbyś wrócić do YouTube'a?
Jak jest?
Został bezczelnie olany.
Nie widzę.
O,
Oj.
Nie było.
<laughs>
Hmm?
<laughs>
Ej.
Cześć. Co? Coś stało?
Zjebałam sobie palce o drzwi samochodu. I to dla ciebie.
Jak to zrobiłaś?
No bo nie wyczułam i zatrzęsłam to palce.
U.
Dziękuję, ale się dałaś namówić.
No bo chciałam dla ciebie kupić.
Dziękuję, ale wiesz, że ja takie coś mam.
Wiem. Ale to jest lepsze.
Takie samo mam.
A, no to też kup.
Eryk ma takich 6.
Myślałam, że nie masz takiego fajnego.
Dziękuję. Ale kolor ładny. Poczekaj.
Raid World War 2 za 15 zł.
Kurwa, prestiż.
Chyba sobie odpalę. Jutro, bo już dzisiaj nie pobiorę.
I pyk, stolarstwo piątka do przeczytania i dwa levele do wbicia.
Ech.
Gdzie telefon posiałem? No tu.
Dobre pytanie.
Felt yourself turning stone. Did it really happen? At Lake Natron in Tanzania.
Mhm.
Regulatory takie jak magazynek to wciąż
Hmm.
Magazynek na 15 nabojów, do tego lekko pasek gniazdo. Wiele
Dobra. Jestem. Kończę streama. <coughs> I chwilę ZW. Do was wrócę jeszcze.
Hmm.
Więc siemanko.
Szybko N. Time.